Halo, witajcie, cześć, z tej strony Rochcio, wasz youtuber z super hiper gameplayami. Dzisiaj prezentuję wam naprawdę super hiper gameplay, ale zanim przejdę do, do tego, co to jest za gameplay i na jakiej mapie i w ogóle opowiem troszeczkę o gameplayu, to chciałbym na początku podziękować wam, moim widzom, tutaj na YouTubie i na Twitchu. Może najpierw zacznę od YouTube'a, gdyż y, jesteśmy na YouTubie. Y, w takim razie dziękuję bardzo za ostatnią aktywność pod moim filmem. dwadzieścia trzy łapki w górę, praktycznie sto wyświetleń, dwadzieścia cztery godziny. Mój nowy, nowy rekord, naprawdę e, mega się ucieszyłem, mega, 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 wiecie, mega mnie to zmotywowało do nagrania tego teraz długiego e, komentarza, bo chciałem pociąć ten gameplay na te mm, trzy striki takie i tam dać ostatni wynik, ale stwierdziłem, że skoro wy jesteście aktywni, to ja też e, będę, wiecie, zepnę swoją dupę i zrobię taki długi komentarz. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, pierwszy raz zrobię taki długi komentarz, także jeśli będę się jakoś zacinał i tak dalej, to musicie mi wybaczyć, ale no niestety nigdy jeszcze nie robiłem dwunastominutowego komentarza, <clears throat> więc tutaj może być problem z tym, ale zobaczymy, mam nadzieję, że jakoś mi wyjdzie. Także dzięki wielkie za aktywność na YouTubie i druga rzecz, dzięki wielkie za aktywność na Twitchu, także gdyż w ciągu ostatnich dwóch dni dwa razy przebi-, przebiłem dwadzieścia widzów naraz na Twitchu, na Call of Duty, to jest bardzo dużo jak na polskie standardy, jeżeli byście mnie zapytali, porównując do innych streamerów, takich, wiecie, mniej znanych. I naprawdę nie dość, że dwadzieścia widzów, to na ostatnim jeszcze <clears throat> sorry, <clears throat> jestem chory. Na ostatnim tu live streamie także tysiąc komentarzy ponad było, tysiąc tam dwieście praktycznie. Także to też jest <laughs> niezłe osiągnięcie, dwadzieścia widzów, tysiąc komentarzy ponad, no poprzednim było sześćset, także e, mówię o czwartkowym i środowym live streamie, także dzięki wielkie. Że jeszcze, jeszcze raz mówię, jeżeli nie, nie, jeżeli nie przyszliście tutaj z mego live streama, a nie wiecie, że live streamuję, chcielibyście pooglądać live streamy po polsku, zapraszam, dzisiaj stream od osiemnastej godziny. Będę też grał hardcore dominacją, będę szedł na jakieś dobre gameplaye, zawsze można, możecie zobaczyć, że zawsze tam jest wysoki standard na moim live streamie, jeżeli chodzi o gameplay. I myślę dlatego, że ludzie też to chętnie oglądają. No i to tyle by było w sumie za podziękowania dla was, moich widzów. Następna rzecz, jeżeli chodzi o YouTube i o, o subskrypcję. Yy, może tak troszeczkę teraz odejdę od tematu tego, co chcę mówić, ale niech na razie powiem, zróbmy trochę informacyjny filmik na początku. Yy, także jeżeli chodzi o subskrypcję, to chciałbym zrobić jakiś specjal na dwieście widzów. Myślałem o Q and A, yy, tak dość standardowo z moją dziewczyną, taki double Q and A. Yy, także jeżeli chcecie, jeżeli macie jakieś pytania do mnie, to zostawcie je pod tym filmikiem. Też będę dzisiaj na streamie zbierał te pytania. Yy, także zostawcie pytania do Q and A w komentarzach. Wiecie, jakieś takie, możecie napisać czy do mnie, czy do mojej dziewczyny. Moja dziewczyna ma na imię Blanka, więc wiem, piszcie R to dla Rochcia, B do Blanki.
Yy, I, i tyle. Też myślałem, czy nie zrobić po prostu tego Q and A od razu z face, face reveal, ale wiecie, żeby nagrywać jakby to kamerką, bo ja w sumie ona się nie wstydzi mi z twojej, z twojej twarzy, ona jest modelką, więc cały czas jej robią zdjęcia. A ja wiecie, ja za jakiś super piękny nie jestem, ale no brzydki też nie, <laughs> więc mogę na luzie zrobić facecam, więc napiszcie mi, czy wolicie z facecamem i zostawcie mi e, pytania mm, e, do tego Q and A. <clears throat> Do mnie i do mojej dziewczyny, nie wiem, jakieś z życia, też tam nie pytajcie nas, nie? A jakieś, wiecie, jakieś bardzo prywatne sprawy, jakieś takie dość, e, wiecie, e, związkowe, ale no ogólnie możecie zapytać na przykład, wiecie, to, no nie, nie będę mówił, wiecie, o co chodzi. E, I dobra, skoro mamy już organizacyjne rzeczy ogarnięte, to w takim razie mm, teraz przejdę do przedstawienia gameplayu. I uwaga, dym, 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 jest to gameplay mój najlepszy w tym momencie, naprawdę jest to gameplay grany na livestreamie wczoraj. E, Najpierw jeszcze zanim powiem, co to za gameplay, to podziękuję osobom, które ze mną grały, bo ja gram z widzami, to jest livestreama, znaczy maksymalnie cztery osoby gram w four man party, bo ja nie lubię w six manie grać. Yy, I jest to tak, Biały dziewięć to jest mój znajomy, więc Biały dziewięć, yy, tutaj grałem jeszcze z Roniaczkiem, też mój znajomy, i z Nice'em ze streama. Yy, dzięki wielkie Nice za, strzeli-, za zestrzeliwanie yy, <clears throat> streaków. <clears throat> Biały i tak dalej, też biegali, pomagali, hejtery rzucali, także dzięki nim też ten gameplay jest szybszy. Yy, Także dzięki wielkie, chłopaki. A teraz przechodząc do gameplayu, <laughs> jeszcze raz, to jest gameplay z mapy Evac, jest to sto siedem killi, non-lethal, bez użycia streaków zabijających, czyli same kille z broni w tym wypadku, mogły też być z granatu, ale to są z broni. Wszystkie kille są z broni z mojego K N-a. Yy, Jest to triple nuclear fail, znaczy no nie lubię tak tego nazywać, no ale można tak nazwać, bo wiecie, jeszcze nie było dużo, nie widziałem dużo takich faili na YouTubie, nie dużo osób wrzuca to. W tym meczu jest dwadzieścia pięć gunstreak, zabił mnie teammate na dwudziestu pięciu, potem na dwudziestu jeden zginąłem przez moją głupotę i potem nabiłem jeszcze jeden streak powyżej dwudziestu, teraz nie wiem, czy dwadzieścia, czy dwadzieścia jeden, czy dwadzieścia dwa. Coś takiego, także trzy razy byłem mniej niż dziesięć, e, w tym gameplayu, w jednym meczu od nukleara. Nie nabiłem żadnego, to też kolejna sprawa. E, ale, e, no, e, można to nazwać triple nuclear, nuclear failem, także, e, warto ten gameplay obejrzeć, ażeby dla samego gameplayu, bo tutaj cisnę dość ładnie ich na spawnie i pomagają mi, trzymają mi flagi czasami. Też wiadomo, się wpieprzają na spawny, bo to wiecie, to zawsze tak jest, jak się nie, nie, nie mówi, że nie mają, wiecie, wejść, no to każdy wejdzie ci na tego spawna. Znaczy ja nie wchodzę, jak widzę, że komuś dobrze idzie, to zostawiam mu tego spawna, ale no tutaj też mi wchodzą, więc no co, co zrobić? Yy. <coughs> I jest tutaj też dziesięć śmierci. Niestety w drugiej połowie umarłem aż osiem razy, w pierwszej tylko pięć. I kolejna rzecz, trzynaście tysięcy skora ponad, zarąbista rzecz. Otrzymałem w tym meczu wynik na minutę tysiąc dwieście, ponad tysiąc dwieście wynik na minutę miałem, e, w tym meczu. E, także to jest naprawdę, jeżeli nie na combine, to jest trzynaście tysięcy punktów. Jeżeli to nie jest na combine i to nie jest na spawn trapie, to to jest naprawdę bardzo, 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 e, impressive, bardzo takie, wiecie, e, fajne do zdobycia, bardzo trudno to zdobyć. E, I też dlatego się z tego cieszę. E, Także mam nadzieję, że gameplay wam się spodoba. Jeżeli dotrwaliście do szóstej minuty i teraz słyszycie mnie, to zostawcie już łapkę w górę za ten gameplay, bo naprawdę warto. Yy. I co, i to tyle na razie o tych rzeczach informacyjnych. Dobra, to teraz mi się z dwunastominutowego komentarza zrobi tylko sześć, więc dam radę. <laughs> Nie no, oczywiście też bym dał radę, jakbym miał dwanaście mówić, ale teraz będzie łatwiej. To, to tak, teraz mój temat na dzisiaj, taki main temat to jest, czy nadal warto tryhardzić w Call of Duty? Czy warto, wiecie, sweatować na ten gameplay, znaczy pocić się i wiecie, spędzać dni i noce przy Call of Duty, żeby wbić upragnionego jakiegoś double nucleara albo triple nucleara i dzięki temu zyskać jakiś fame? Według mnie nie. Maksymalnie teraz, jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, ja albo nie wiem, ktoś taki mniej znany wbiłby triple nucleara i by on nie był na żadnym klanie typu Carnage albo jakimś, wiecie, Doom nie, Doom mało osób ogląda już, yy, Tapex też, na One N, jeżeli by był, nie byłby, no to nie ma szans, żebyście się wybili z tego. Niestety w tym momencie gameplay już się praktycznie w ogóle nie liczą. Ci wiadomo, jeżeli ktoś jest dobry, to lepiej się to ogląda niż, yy, niż oglądanie typa, który mm, ma wynik trzydzieści na osiem na przykład na Team Deathmatchu i to wrzuca, bo ma K D powyżej czterech w tym meczu. Nie no, poniżej, bo trzydzieści na osiem to jest dwa siedemdziesiąt pięć, sorry, moja matematyka. Yy, w każdym razie ładniej się ogląda taki gameplay, gdzie cały czas ty zabijasz, gdzie raszujesz, gdzie strzelasz cały czas, gdzie coś się dzieje, niż jeżeli ktoś umiera osiem razy w meczu i zdobywa tylko trzydzieści zabójstw. Yy, ale yy, jeżeli ma być szczery, to mm, tutaj sfailowałem strasznie, tu powinienem go na luzie zabić. Nie wiem, czemu uciekałem, tak głupio. Tu chciałem go jumpshotować, ale dobra, nieważne. Yy, nie warto, ponieważ już za to nie ma rozgłosu yy, praktycznie żadnego w Polsce. No pamiętam, jak zdobyłem tego Triple D N A, co był na Enigmie, sto subskrypcji mi przybyło za to. <clears throat> No ale to dlatego, że to był polski kanał i wiecie, i dużo Polaków. Można zdobyć te tysiąc, tysiąc pięćset słów, jeżeli jest Anglikiem, jesteś Anglikiem, jeżeli jesteś Polakiem, jeżeli jesteś w naszej sytuacji, tak na przykład jakby Sosabowski teraz bił e, tripla, albo e, Kupczyn nie gram, to kto jeszcze mógłby bić tripla? Enderix myślę, że mógłby, ale on za bardzo się denerwuje przy Call of Duty. Myślę, że e, Sosabowski albo ja byśmy wbili tripla, to nic, nie, nie dużo by to zmieniło w naszym subkoncie. Sosabowski może by do tysiąc pięćset dobył, ja może bym te trzy stówki przebił. I tyle, tyle by to było. W sumie niewiele pewnie osób by się o tym dowiedziało. No i myślę, że po prostu już granie na gameplay w Call of Duty się skończyło. Znaczy wiadomo, <laughs> ja tak mówię, ja też gram na gameplaye, bo to wiecie, mi to daje przyjemność, ale nie, jeżeli będziecie na moim streamie, to ja się, ja rage'uję, ale nie na to, że na przykład umrę. Tutaj w tym gameplayu ani razu nie zrage'owałem na to, że umarłem na streaku. Możecie wejść na powtórkę z mojego streama i obejrzeć. Ani razu nie zrage'owałem. Rage'uję, jeżeli mnie zabije kamper siedzący w rogu, to naprawdę wtedy krzyczę na streamie. A tak to naprawdę wyrąbane w, w to. Ważne, że mam wysoki wynik, ważne, że dużo punktów, ważne, że dużo killi. Ale i ważne, że ludziom się podoba na streamie.
Mm, także to była moja opinia na temat, czy warto tryhardzić na YouTube'a, żeby się jakoś wybić. No w tym momencie nie warto. Jeżeli byście mnie zapytali, nie warto już. Mm, To już się skończyło, ten hype już się skończył przez Advanced Warfare, przez Ghostsa. W Ghostie jeszcze jako tako można było coś z tym zrobić, można było się wybić, ale Advanced Warfare totalnie wszystko popsuło, gdzie pięćdziesiąt procent lepszych YouTuberów miało triple D N A, takich wiecie, przyzwoitych YouTuberów miało triple D N A. To co to, co to za, co to za wyczyn? Gdzie w Black Opsie drugim potem już to wiadomo, to dużo osób miało triple nuclear, ale to była gra, która miała trzy lata. Każdy już znał wszystkie headglitche, sorry, teraz mi się wyłączył pad, nie wiem czemu. Teraz każdy znał wszystkie headglitche. Yy, I, i dlatego potem było tak dużo tych triple nuclearów i potem jeszcze <clears throat> no, po prostu ludzie oglądali YouTube'a i sami to kopiowali, spawn trapy na hijack, spawn trapy na slums, na multiteamie to nie było mega jakieś trudne, wystarczyło nubków zdobyć i był triple nuclear. Yy, jeszcze mam teraz jeden temacik, szybciutki tak na koniec, yy, co mnie ostatnio jakby, się no nie zdenerwowało, ale ktoś mi powiedział, że yy, jestem w tym momencie najlepszy w Polsce albo coś tam. Szczerze to ja powiem tak, yy, że jak włączam, jak dołączyłem do Enigmy, to mega się jarałem wtedy i wiecie, myślałem, że jestem bogiem, że wbiłem triple D N A, wow, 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 yy, zaraz mogę grać w M L G, zaraz mogę grać, wiecie, e-sportsy i tak dalej. Prawda jest taka, że dużo jest zarobistych graczy w Polsce, dużo zależy od szczęścia, czy coś nabijesz, dużo zależy od tego też, ile grasz w tego koda. Ja na razie się skupiłem troszeczkę, żeby pograć w Black Opsa, trochę gameplay, trochę gameplay mam, trochę dobry gameplay mam, ale żeby nie nazywać najlepszym w Polsce, nie lubię takiego określenia, bo gdyż ta, gdyż ta scena jest troszeczkę mała i na pewno są też bardzo dobrzy gracze w Polsce, którzy są na moim poziomie, że nawet są lepsi, także nie nazywajcie mnie lepszym w Polsce. Jeżeli, mnie, jeżeli lubicie mnie oglądać, to po prostu oglądajcie, mówić, mówcie, że mam fajny gameplay, a nie nazywajcie mnie najlepszym w Polsce. E, także dzięki za uwagę, tu z wami Rochcio. Dzięki, że byliście przeze, ze mną przez te dwadzieścia minut. Jeżeli byliście, to zostawcie w deskrypcji e, hashtag sto plus, taki komentarz. Ja się będę z wami żegnał. Na razie, cześć. Nie zapomnijcie o łapce w górę i odpowiedzieć na moje pytanie Q and A. Na razie, cześć.